Siemanko widzowie. Nagrywam ten film bardzo późno, po dwudziestej pierwszej osiem, ale był dzisiaj live. Był dzisiaj. Nie po... nie okłamałem was. Tutaj widzę. Tutaj jest obok mnie gracz Norbi sześć pięć cztery. Aha. No. Więc widzowie, naprawdę. Dobiliście sto subskrypcji, naprawdę gratulacje. W jednym momencie byłem nawet na kanale i, i, z, o, i ze stu jedenastu to zobaczyłem sto dwanaście subskrypcji. O, Lamogejec jeszcze, siemanko. Zip, Zipson e, zero trzy, super. Dobra, nie no, czemu ja się zachowuję jak na live'ie? <laughs> O! On nawet nie wie, że nagrywam odcinek. <laughs> Więc widzowie, lecimy! No, jednak na box P V P, jak to było na live'ie. Więc super, lecimy na box P V P! Na live'ie trochę wypatkowałem surowców. No i trochę tam mam. Zakończyłem live'a na sto tysięcy koła i jak widzicie właśnie tyle mam. Ustawiłem sobie tutaj skina Wojana. E, bo lubię Wojana, najbardziej ze wszystkich Wojanowiczan. E, no dobra. Kopalnia graczy. No i jesteśmy. Kopalnia graczy. Ach, jak dawno mnie tu nie było. Dobra widzowie, to ja się z-, w ogóle mam na... To widzowie, ja się zaraz odezwę. Zwe, zwe tylko niech tutaj... No, sobie. Tylko niech ja... To ja się odezwę, jak będę miał już te dwieście pięćdziesiąt sześć koła, czy coś, nie wiem. E, jak coś, to ja tylko sprawdziłem, czy faktycznie działa mi ciecie i widać działa. To. No widzowie, cierpliwość mam ze stali i dlatego też, no, po jakichś prawie dwudziestu minutach e, mam dwieście pięćdziesiąt osiem koła ze stu. No i teraz mogę ulepszyć całą zbroję i proszę. Pyk, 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 pyk. Co? Przepraszam, przepraszam. A! Zapomniałem, że to jest... Zapomniałem, że mam, no... Te... Ojej, sześćdziesiąt cztery teraz.
Zapomniałem, widzowie, że mam buty. Ty, no. Oj, oj, nie mam nazwy, dobra. Ale mogę ulepszyć to i to. Super. Zapomniałem, że mam buty Harlesa, które trzeba o wiele więcej wydać, żeby je ulepszyć. Kurczę. No dobra. Ale mam broń, ale broń ulepszyłem. Zobaczcie. Zaklęty ogień trzy. Ostrość trzydzieści dziewięć, niezniszczalność trzydzieści dziewięć. Super. Tutaj trochę mniejsze, ale mniejsze o to. Widzowie, swoją drogą w ogóle mam już, patrzcie, mam już osiem odłamków totemu. Jest, wystarczy tylko jeden, wystarczy tylko jeden. Wystarczy tylko jeden, aby skraftować klucz do totemów. Wystarczy tylko, tylko, tylko jeden. Więc naprawdę, no to jest super, widzowie. To naprawdę jest super. Eee, co to za rzeczy? Łohoho! Łopanie! Łopanie! Broń Aresa. No to mocne. Level dwudziesty. Łopanie! O! O! Ale jaja! Ścieżka zmiany. Co? Dobra, może gdzieś w ogóle będzie wystawione. Może gdzieś są odłamki. Wszystko? A, wszystko. Ja nie mam czasu. Odłamek klucza. Może będzie jakiś odłamek temu. To tam jest śmieszne. Ha! To... Ohoho! Jej! To bym chciał. To wystawił aż tyle nederytu. Ten sam jeszcze gość tyle wystawił. I to za tyle monet. No, aha. Ja, a, aha! Kto normalny aż tyle wystawia? Dobra, zobaczmy dalej. Hmm, no tutaj też nie ma. <laughs> Ktoś pomyśli, że to dobre? <laughs> Niapka, niebek. Dobra. Gdzie jest? Tutaj nie ma. Tutaj... O, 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 o! Tego potrzebuję, tego potrzebuję, ja nie mogę. Żeby skraftować to. Ja nie mogę, czemu? Z, z, zobaczmy najtańsze, zobaczmy najtańsze. Najtańsze jest to. Za sześćdziesiąt tysięcy, rozumiecie to? Nie no, ja zdobywam te sześćdziesiąt tysięcy, widzowie, bo ja muszę mieć ten odłamek. Ja muszę. Więc widzowie, wid więc widzowie, widzimy się, kiedy już będę miał sześćdziesiąt koła. Widzowie, mam sześćdziesiąt koła i teraz nareszcie zdobędę klucz totemu, co wypadnie. Teraz pytanie, ale najpierw muszę to zakupić oczywiście z rynku. Pokaż wszystko.
Uwaga, uwaga. Oj. Jest, jest, sześćdziesiąt koła. Kupuję. Mamy dziewięć odłamków, uwaga. Ukośnik eventy. Mamy to. Mamy to, klucz totemu. Ja nie mogę. Dobra. Ukośnik spawn. Jesteśmy na spawnie. No i teraz pytanie, co teraz? Musi nam teraz dropnąć jakiś super totem. No właśnie, to pytanie, jaki nam totem dropnie? Skrzynia totemów. To jest... Dobra. O właśnie. To jest święta chwila. Proszę, żeby dropnął dobry, a najlepiej wojanowy totem. Uwaga. Zostawcie widzowie subskrypcję i łapkę w górę. Uwaga! To... Wy chyba sobie żartujecie. Wy sobie żartujecie! Co? Wy sobie żartujecie chyba. Normalne dwa totemy mi wypadły? To jakiś żart. Przecież ja mogę sobie... Przecież ja mogłem sobie normalnie dwa takie totemy kupić za dwadzieścia koła. Nie, no co? Zawiodłem się, zawiodłem. Ale widzowie, mamy przynajmniej też set Afrodyty. To jest nowy rekord, bo już level szesnasty. He. Więc... No co? Wiem, gdzie jest strefa. Wiem. Więc idziemy na, na mapę eventową, bo tutaj jak się zabijesz, to niespodzianka, umierasz, ale niespodzianka jeszcze raz. Nie tracisz itemów, zachowują ci się. A tak to normalnie tam to... To normalnie tracisz itemy i tyle. Bo ten co mi... E. Ała! Ała! Ha! Dobrze, że uszłem z... Dobrze, że uszłem z życiem. Ja nie mogę. Ha. Chyba nie jestem taki silny, jak myślałem. Ha. Tym bardziej chyba przy tym gościu. Podróżnik. Łopanie. Miecz hakera. Co to jest? Ile? A skąd ja mam wziąć tyle punktów? Panie. To ja biorę kilo pielo.
Halo, ja chcę. Ja też, ja też chcę soja. Ja też. Yy... Hej, mogę następny epicki klucz w ogóle. <laughs> Nie gadaj. Event. Idealnie. Ha! Skoczyło normalnie. <laughs> Strzały? O. Me, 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 me. Jeju, tutaj ludzie chyba mają takie dobre zbroje, że masakra. Masakra normalnie. A, spotkał Wojana, ja też spotkałem, tylko że już mi minął te, te moce. Tylko że już minęły mi trzy dni po autografie Wojana, no i nie mam już tych supermocy. Kurde. A, to chyba widać. O! Właśnie, koksy! Przecież ja też mogę. Sklep? No przecież! Ha! Ale mam za mało pieniędzy. O kurde, zapomniałem. Kurde, zapomniałem, że to przecież ja nie mogę. O, mikstura siły. Przydałoby się. Hm. O! Ua! Kliknąłem przy netherite'owym. Dobra, ja nie mogę. Może uda mi się nawiązać sojusz, ej! Może mi, może mi się uda sojusz nawiązać. Hej! Oj, szybko klikam, szybko klikam, szybko klikam. Ja nie mogę. Patrz, patrzcie. Mi, milion na sekundę, milion. Milion, mi, milion na sekundę, milion na sekundę, milion na sekundę. <laughs> Milion na sekundę. O, pan, wo, wo, ho, ho. Ha. Więc, hm, dziwne. No dobra. O, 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 o.
Też chyba nie nawiążę z nimi sojuszu. Trudno. Może znajdę kogoś trochę dalej? Być może. O, co to? Kamień? Eee, co to w ogóle? Co to w ogóle jest? Cza, czarny, szary cement. A po co komu szary cement? O, hej. O, jedzonko. Fajerwerki. Ha, fajnie, przydałoby się. No. Ja nie mogę, ja mam tak silną zbroję. No. Eee, co ja mogę ci dać? Chyba masz mocne itemy, więc o, dam ci taką jedną pułapkę, trochę diamentów. Cztery takie i jeden klucz. Może coś takiego, może takie rzeczy wystarczą. Sam mam klan Mili, więc... No co nie bijesz? No ten, co chce ze mną P W P. Jaką masz zbroję? Ja mam Afrodyty. Poziom szesnasty. Nie wiem. Może okaże się, że ktoś ma słabszy poziom, czy coś. Hmm. Kati, a buty osiemnastka jest taka. O! A. Ja też buty osiemnaście. No co mnie bijesz? Gałganie. Sojuszu jestem? Ok. No, może być. Okej. Ja się nie biję. Łe, łe. Łe. Zabójstwo. <laughs> Kto by pomyślał? Pierwszego. <laughs> Pierwszego Widzowie, zabiłem pierwszego gościa. Kto by pomyślał? Hehehe. Co wy się, co wy się bijecie? Co wy się bijecie? Sam, sam mam klan Mili. O, o, ej. Hm. Ja by poszło.
Ej, może ci zdradzę mały sekret w ogóle. Czekaj. M S G Milo. O! Może ci zdradzę swój sekret. Nie spodziewacie się, widzowie, co mu zdradzę. Hej, może odpiszę na M S G. Kto wie? O, ktoś odpisał? Może ci zdradzę swój sekret. A, to ja. Dobra, to ja. No, i co? Odpiszę? Halo? Mileminekot. M G do klanu. Aha. Ale ten sekret może cię zaskoczyć. Próbuję, próbuję, będę, próbuję, będę próbować mu to powiedzieć. Będę próbować mu to powiedzieć.
Idźcie wziąć witaminy.
Dobra, to ja bez. Dobra, już mama. Ech, ja nie mogę, muszę wziąć witaminy. Dobra, odpiszę? Dobra, zobaczymy. A, ten co skamuje. To powiedz tylko, nie mam D C. <laughs> Hmm. Czekaj. No kurde, nie widzę twojego niku. Mi, ja nie mogę, mi. No. Ja sam nie podaję T, D C, a sekret to... Dobra, i teraz napiszę. Uwaga, zobaczcie. Że jestem youtuberem. sto dwanaście sub i nagrywam O D C teraz. <laughs> Chyba się zaskoczy. <laughs> Nie wiem, widzowie, czy go to zaskoczy w sumie. Ja nie wiem. Zobaczymy, jak to odpisze. No. Zobaczmy. I co się tam dzieje? Hm. Mile? E, Mileminekot. Odpisujesz? dwadzieścia H P. E, a jaki twój kanał? O, dobra. E, Michał. Nazwa Krzyś I Gry Koputerowe. Pole, polecam kanał mojej kuzynki też. O. <laughs> No, super. Super. I elo. No, no co? Okej, jak chcesz. Ojeju. Nie. Nie. No dobra. Chodź, chodź. O panie! On aż tak dużo zadaje? O panie. Dobra, czekaj, bo, bo w ogóle nie wiem, czy on odpisze. Ojeju, na razie nic nie widzę. Hmm. Dobra. Y, spustnik, gdzie jesteś? A, M G do klanu. Mogę do klanu? Spróbuję. Klan. Zaproś. No dobra. I mi... O, Milekot. Zaakceptuję? Być może. Walka z w zbrojach. O panie. Z tobą to koleżko nie chcę się bić, zadajesz zbyt dużo. No koleżko! Koleżko, zadajesz zbyt... Kończ. Tu. Wiesz, mama, zbyt dużo, a sam nie chcę zginąć. Rozumiesz? O, no jesteś.
Mhm.
Dobra, w ogóle on już zaakceptował? O, patrz, on się chce bić. A dobra. O. Ha! Sam wrócił. Koko, ile ja mam ci tłumaczyć? Hm? Coś mówiłeś? Nie. No dawaj, powiedz co. Gracze chyba czasami nie rozumieją, o co chodzi. Ach, spędzony czas? O, ktoś osiągnął jakieś osiągnięcie. Dziwnie to zabrzmiało. A jaki twój kanał, bo chcę sprawdzić? Chyba nie widział. Yy, nazywa się Krzyś i Gry Komputerowe. Halo. O, dobra. Ale chyba gościu sprawdzi.
Kończ już.
Dobra. Niestety widzowie, muszę już mu już powiedzieć za chwilę mu, że no ja kończę, bo kurde bele. Co ty? Załat... Jak tyś... Co? Skąd ty masz taki odrzut? Co za... Od... Odrzut. Co za... Ja nie mogę. Jak odrzucił mnie. Straszne. Heh, trochę się przyłączyłem. O, czekaj. Fajny. Super. Ale muszę kończyć. A, a przede, a przede wszystkim nagrywanie. Tylko jeszcze napiszę to na M S G. Głośnik M S G Mileko. Super.
No dobra. No niestety. No niestety, Mileminekot. O, swoją drogą w ogóle jest już w moim klanie. <laughs> Ale super. O, biją się. A nagrywa... A nagrywkę bę- będziesz miał? Wiesz co, powiem ci coś. Milekot. Jutro może o piętnastej zero zero z tobą nagram tu to je.
O piętnastej trzydzieści
E, to na którą godzinę mogę? To ja dam na dziewiętnastą. Po prostu to. Tobie. Co mnie bijesz? Łapanie! Ja wiedziałem, że oni tyle zadają. Dobra, lecę za tobą, bo... Łapanie. Hm. No dobra. Ło. O. O, jest jakiś. E! Biją mnie! Czekaj, bo może coś napisał. O. Aha. Super, takie coś. Trochę. Łapanie! O, o kurde! Dobra, widzowie, niestety muszę kończyć. Ona... O. Widzowie, muszę niestety kończyć. Stanę sobie. Stanę sobie, widzowie, gdzieś, nie wiem gdzie. O. O. Widzowie, niestety muszę kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam was koniecznie na mój kanał. Subskrybujcie, lajkujcie. A to jest koniec odcinka. Do zobaczenia. Pa, pa!